Znajdujemy się na terenie Domu Pomocy Społecznej w Rzadkowie. Otrzymaliśmy dzisiaj przepiękny samochód dla naszych mieszkańców. W naszym domu jest sześćdziesięciu sześciu mieszkańców. Jest to dom dla dzieci i młodzieży niepełnosprawnych intelektualnie. U nas wyjazdów jest nas na, naprawdę dużo. Mamy codziennie, codziennie wyjazdy do szkoły, do poradni pedagogicznych, zdrowia, dlatego Jest, jest potrzeba takiego, takiego komfortu, jaki jest nowy samochód. Nasz dom nie należy do domów, gdzie są, jest dużo osób leżących, bo leżących jest mało, ale tych chorób, jakbym miała wy-, wymienić, jest bardzo dużo, ale i więcej mamy sprawnych, chodzących dzieci, dlatego one uczęszczają na te wszystkie, na te wszystkie spotkania, czy tam do szkoły na, na zajęcia.
Dzisiaj odbieramy właśnie e, tą realizację i ten e, samochód. Został on zakupiony w ramach jednego z programów Państwowego Funduszu, programu, który nazywa się Wyrównywanie różnic pomiędzy regionami. Ma on realizować właśnie takie cele jak likwidację wszelkiego rodzaju barier, akurat w tym wypadku barier e, transportowych. W Wielkopolsce mm, na te cele przeznaczono pięć milionów złotych, w całej Polsce dziewięćdziesiąt milionów złotych. Natomiast żeby nie byłoby tej realizacji, gdyby nie współpraca, bo ona była konieczna. Najpierw w domu pomocy pani dyrektor musiała zauważyć tą konieczność, że samochód jest potrzebny, zgłosić ją do pana starosty, który musiał wydać zgodę, no i przede wszystkim wziąć odpowiedzialność i także poszukać tej części funduszy, która musiała być ze strony, zrealizowana ze strony powiatu. No i oczywiście wszystkie kwestie operacyjne, które musiały być wykonane przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Więc gdyby nie ta współpraca pomiędzy instytucjami, tej realizacji by nie było.
Dzieci i dorośli umieszczeni w naszym domu są z całej Polski. I niejednokrotnie, zgodnie z rozporządzeniem w sprawie przyjmowania i kierowania do D P S u, dzieci przyjmowane są z domów rodzinnych z dalekich odległości. I ten samochód, który musi pokonać niejednokrotnie nawet tysiąc kilometrów, no niestety jest nam naprawdę bardzo, bardzo, bardzo niezbędny. Niepełnosprawność, która jest na terenie naszego domu, jest od stopnia lekkiego do głębokiego. Dzieci są wszystkie i młodzież, i dorośli zaopiekowani, zabezpieczeni i staramy się z naszej strony wykonywać wszystkie obowiązki tak, jak się należy.
Jako mieszkanka gminy Kaczory, radna z tego terenu, cieszę się, że to auto właśnie trafiło do placówki w miejscowości Rzadkowo. Życzę Państwu, użytkownikom tego auta, aby to auto było bezawaryjne, bezpieczne, by dowiozło w każde miejsce, które jest Państwu potrzebne. Gratuluję pracownikom starostwa dobrze napisanego wniosku.
Kończąc ten element dzisiejszego spotkania, chciałbym przede wszystkim zwrócić uwagę, że nasza współpraca, ta codzienna z PFRON-em, czyli z osobą, która dzisiaj reprezentuje, z panią dyrektor Anną Skupień, ona nie dotyczy tylko takich elementów jak zakupy inwestycyjne, czy na przykład likwidowanie barier architektonicznych w budynkach na przykład użyteczności publicznej, ale ona na przykład również dotyczy takich kwestii jak finansowania codziennej działalności, dajmy na to warsztatów terapii zajęciowej. Tutaj kwoty, które są celowane w tego typu jednostki, to już są kwoty milionowe. Jak wiemy, działalność W T Z-ów jest finansowana w dziewięćdziesięciu procentach przez właśnie PFRON, natomiast jako samorząd powiatowy na terenie całego kraju powiaty dopłacają mniej więcej dziesięć procent, minimum dziesięć procent. Dlatego z tego miejsca, tak jak tutaj moi poprzednicy mówili, raz jeszcze dziękuję za ten właśnie owoc, owoc w postaci dzisiejszego samochodu.